Wprowadzamy znowu pewien element dyscypliny i chciałbym, żebyście się teraz dokładnie przysłuchali, ponieważ istnieją dwa numery alarmowe. Popatrzcie, do straży pożarnej
1, 1, 2 i 1, 9, 8.
998, prawda?
1, 1, 2.
I 112, 112 i 998. Dzwonimy wtedy, kiedy jest sytuacja zagrożenia zdrowia życia, wypadki, pożary, albo nawet kot, który jest gdzieś na tej topoli, prawda? I trzeba go ściągnąć, bo sobie kocisko nie umie poradzić.
Dzień dobry. Możemy prosić? Pani Kasia, tak?
Ale ja mam do Was następujące pytanie.
Jesteśmy z portalu Czy możemy zapytać o dzieciaki?
Co w domu może spowodować pożar? Ręka do góry oczywiście, proszę.
Gaz.
Gaz, czyli na przykład mama coś gotuje,
I
Prosimy troszkę
tak?
gaz się wyjął.
bliżej.
I gaz na przykład zostanie zdmuchnięty, ten z palnika, nie ma już płomienia, a gaz cały czas wychodzi, prawda? I wtedy czasami wystarczy iskra, żeby, poczekaj, skończę, żeby doszło do wybuchu. Więc pamiętajcie o pewnej rzeczy.
Przedstawić
Jeśli kiedyś będziecie już sobie próbować coś sami ugotować, to na razie robimy to w asyście razem z mamą i tatą.
Jaki jest cel wizyty dzieciaków dzisiaj? Co im daje taka wizyta?
I sami nie włączamy nigdy gazu.
Co tutaj, jakie zajęcia będą się tutaj odbywały i w jakim celu?
Przygotowaliśmy taką salkę edukacyjną dla dzieci, głównie z myślą o dzieciach w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. No i ta właśnie salka edukacyjna, taka informacyjna. No mamy nadzieję, że trochę po prostu dzieciaki oprócz tego oglądania tylko naszych samochodów, czegoś więcej się nauczą. Przygotowaliśmy kilka stanowisk, tak począwszy od takiego stanowiska, jak w ogóle należy zgłaszać zdarzenie, jakiego mogą być świadkami, czy to wypadek, czy pożar. Mamy przygotowany właśnie telefon i będzie za zadanie miało dziecko zadzwonić do straży pożarnej i opowiedzieć, co się wydarzyło. Będą mogli tutaj też poznać zasady pierwszej pomocy. Będą mogły dzieci też obejrzeć i pobawić się sprzętem takim podstawowym, jaki znajduje się na naszych samochodach gaśniczych. Mamy przygotowany też hydrant taki, jaki znajdują się w obiektach, oraz takie stanowisko laboratoryjne, gdzie z kolei strażacy pokażą przykłady pożarów na takiej oczywiście małej skali i sposoby gaszenia. Oprócz tego przygotowaliśmy kilka filmów edukacyjnych, między innymi z naszych działań ratowniczo-gaśniczych, które będziemy wyświetlali w salce obok, takiej audiowizualnej.
Niektórzy odbierają zgłoszenie o sytuacji, która zagraża zdrowiu i życiu ludzkiemu.
Bardzo dobrze, jest sygnał? Dzwoni.
Jak masz na imię?
Straż Pożarna Katowice, jak na imię?
Gabryś.
Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Gabryś.
Dzień dobry, nazywam się Gabryś.
Gabryś, tak? A Gabryś, powiedz mi, co tam się dzieje, że do mnie zadzwoniłeś?
Pan Zasław.
Pan Zasław gdzie? Na ulicy, w domu, w mieszkaniu?
Mieszkam.
W mieszkaniu.
W mieszkaniu. A ile to jest pan czy pani? Pan, tak?
Tak.
A ile lat mniej więcej?
Dorosły, 25.
Dorosły 25.
Dobrze, a mógłbyś mi podać adres, ulicę?
Ulica Krakowska 130.
Ulica Krakowska 130.
Dobrze, dziękuję, przyjąłem zgłoszenie. Poczekaj, wysyłam tam już karetkę pogotowia.
Dobrze.
To trochę potrwa, ale mamy dużo czasu, prawda?
Zobaczcie, ja mam tutaj taki magiczny proszek. I teraz wlejemy tylko kilka kropelek, żebyśmy mieli dużo dymu, żeby nam czujka zadziałała.
I popatrzcie. Nie bójcie się, wszystko jest bezpieczne.
Tu całe pomieszczenie to nasze malutkie będzie zadymione i trzeba chwilę poczekać, aż czujka zadziała.
Wydziela się dym, prawda? Bo wszędzie tam, gdzie jest pożar, jest dym.
Chodź tutaj zobaczysz, chodź, zobacz, z tej strony.
A, nawet idzie, widzisz? Jej, bliżej, tylko nie dotykać.
Mam nadzieję.
Ojej.
Za chwilę powinniśmy usłyszeć właśnie taki dźwięk.
Jest sygnał?
I to jest sygnał, że w takim pomieszczeniu